Nie, ale mega fajny ma głos i flow takie, kurwa mówię, ale Lazy TWR. O, god damn! Czy to jest prawdziwe? To jest prawdziwe? God damn. To jest prawdziwe. To jest prawdziwe, ja tego nie pamiętam. A ja wiem, że to istnieje. God damn. Nie. <laughs> Nie, nie.
Ej, wow, ej, wow. Jestem młody flexer. Młody flexer, młody flexer, młody flexer. Lubię robić ruchy, nie idę na skróty. Mam drogie ciuchy, ty masz tanie buty. Ja wsiadam w klasę C, ty na... Lubię robić ruchy, nie idę na skróty.
Damn, bracie.
W ogóle moim marzeniem jest mieć...
Ik, Cicidol wpłacił 100 zł, w gl moim marzeniem jest miec ops od ciebie.
No słuchaj, stary, wiesz, myślę, że jak najbardziej może się to kiedyś stać, słuchaj, ja tego nie wykluczam, nie? Lecimy dalej, kurwa, z ocenką Młody Korden.
Jebany gang to jest
Jakiś Lil Hates, kurwa, chuj wie kto to jest, ja pierdolę.
gang, ej, mój gang.
Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady. Goodbye, goodbye, fuck you, fuck you. Nie mam psychy, kurwa, żeby tego słuchać, stary. Ja to, stary, ja to wypuściłem do neta, ja tego nigdy nie posłuchałem i to miało, kurwa, miejsce 6 lat temu. Nie mam psychy, ja po prostu nie mam psychy tego posłuchać. <laughs> Pokonał go. No nie dam rady, kurwa, nie ma opcji. Oceniamy dalej.